Ole, pięknie zebrał. Ole, złapał. Pięknie. Pięknie. Siedzi. Ładniejszy już jest. Ale wydra. Teraz założyłem inną muszkę. Cześć, witajcie na kanale MDD Fishing Team. Jak widzicie, pogoda nie za bardzo dzisiaj. Deszczowo, wcześniej było wietrznie. No i co? Ten odcinek będzie składał się z dwóch wypadów po pracy, 3-3,5 godzinki. To w sumie dzisiaj trochę krócej, ze względu na pogodę. Też lecę do domku. Główne przynęty, których używałem, były muszki. Także zobaczycie też muszki od Jarka Roostera. Mega praca, bardzo łowne. Próbowałem też z powierzchni. Udało mi się tam chyba zrobić dwa brania. No jedno wam pokażę, drugie niestety było zza krzaka, także nie było nic widać. A tak poza tym, no co, w roli głównej szczupaki oczywiście. Także działo się. Nie przedłużam i zapraszam was na film. Trzymajcie się. Widziałem szczupaka, jak szedł mi. Nie, szczupak na pewno, bo go widziałem. I wyglądał na chętnego, żeby uderzyć. Ale czy uderzy? Ole się zlękłem, bo! Zobaczcie, i na drzewie wiszy. Gdzieś tam jest pewnie. Ale mi uderzył znowu, no. Drugie branie. I teraz mocno uderzył.
Siedzi. W końcu go wpiąłem. No chodź, chodź, chodź. Ale silny. Nie jest za duży. Taki nawet, nawet. Tyle razy mi go tłukł tą muchę. 3 razy. Chodź, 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 chodź. I jest. Muszka pomarańczowa. No zobaczcie, taka 70. No pięknie ubarwiony jest. Fajnie mi tą muchę. Pierwsze branie to w ogóle mnie wystraszył. Drugie już uderzył mocno, a za trzecim go w końcu wpiąłem. No ale fajny, fajny jest. Muszka pomarańcz robi robotę. Szedł. Siedź. O, widziałem, jak zassał muszkę. No zobaczcie, pomarańczyk. One uwielbiają ten kolor po prostu. No chodź, chodź. No taka jest 60. Ładnie, ładnie łyknął tą muszkę. Bez agresji, ale połknął całą. Nie chcę wyjść, no. Nie w tą stronę, chłopie. Dobra. No tu macie muszkę pomarańczowa. Czeburaszka 7 gram. Fluo 0,90. I tak to wygląda. Ale praca jest przepiękna, po prostu zobaczcie. Jak szybko oprowadzicie, to już w ogóle coś pięknego. Ole, złapał. Pięknie. Ale było widać, jak mucha znikła tylko. A powiem wam, że nie jest taki malutki. Ale pięknie ją złapał, no.
No zobaczcie tego klamotka. No podejrzewam, że pod 80. No zobaczcie, jaka ładna sztuka. Trochę ma garba, nie wiem, o co chodzi. Bo tak już ma od małego. No ale co, ładnie muchę zebrał. Zaraz go zmierzymy. No ale podejrzewam, że w okolicy 80, może nawet 80 powinno mieć. A muszka ta sama, pomarańczowa. Także fajnie, fajnie. No to dobra. Miarka pokazuje 79 cm. No prawie 80. No ale zobaczcie tego garba. Na samym środku. Ale nic mu nie jest, zdrowa rybka. Pięknie. Trochę odpocznie. Ale mi wziął, no. Ale nie trafił. A, wiedziałem, że będzie tam stał. Ole, Zaraz mu poprawię. Ole, pięknie zebrał. A najlepsze jest to, że przed chwilą tam muchą rzucałem i nie miałem brania. O, będzie problem, bo jest masa zielska. Ale wydaje się ciekawy. O, ładny, ładny. A założyłem nowego chlaptasia, którego kupiłem na Ali. Kolor żółty. I <laughs> powiem wam, że pierwszy raz nim rzuciłem dopiero. I zobacz. O nie, no nie wierzę. Wypiął się, dobra. No ale co, ładny był. 70, pod 80 nawet. No szkoda, szkoda. Się na drzewie wiszę teraz, nie?
O, tu macie tą przynętę. Też jest wobble plupper. Ja tam to mówię chlaptaś. I powiem wam, że <laughs> naprawdę rzuciłem pierwszy raz nią i od razu miałem strzała. I taki szczupaczek, podejrzewam 75-80 był. Ładny, no przy podbieraku się w sumie spiął. No ale nic, no porzucamy jeszcze. Siedzi. O, ładnie uderzył. Zobaczcie, jak muchę tam trzyma w pysku. Ładna branka. No muchy prawie nie widać. No, taki z 60. No widać, że mega głodny. <laughs> Zobaczcie, no w ogóle całą połknął. No zobaczcie, nie jest jakiś mega duży. Taka 60. Ale mówię, no muszkę pięknie połknął. Widać, że bardzo, bardzo głodny był. Puszczamy go od razu do wody. No leć, kolego. A tu macie muszkę, którą połknął. Ja na niego mówię kogucik. Jest to muszka od Jarek Rooster. Niedawno zaczęliśmy testować, także zobaczymy, co jeszcze uda się połapać. Zobaczcie pracę tej muchy. Pięknie opada wolniutko. Podbicie. No kusi, kusi do brania. Siedzi. Chciałem podbijać akurat i poczułem branie, zanim podbiłem. Ale ładniejszy już jest. Ponownie ta sama mucha. I ponownie troszeczkę włosa tylko wystaje tej muszce z pyska. No powiem wam, że ten już jest trochę ładniejszy, no. Zaraz go zmierzymy. No zobaczcie, jak ładna sztuka. No niestety zapomniałem stojaka teraz wziąć. Także mam kamerkę na torbie, dość nisko. No, sztuka ładna. Widzieliście, muchę łykła pięknie. Kolejne branie, także na razie muszki nie zmieniam. Jak dziobią, to będę cały czas używał tej samej. No mierzymy tego, no ale podejrzewam, że 70 plus na pewno, nie? Także na miarkę No dobra, mierzymy rybkę, no niestety muszę sobie pomóc kolanami, żeby ją przytrzymać. Mata leży na trawie, także zsuwa mi się. Ale miarka pokazuje 81 cm. Także już ładna, ładna sztuka. Wracamy rybce wolność. O, chętna od razu idzie. No niestety myślałem, że mam kamerę włączoną, okazało się, że mam wyłączoną. I udało mi się zrobić branie. No szkoda, szkoda, no. Teraz założyłem inną muszkę. Przeszło mi po zielsku i od razu zbombardował. No chodź, chodź, kolega. Tym razem inna muszka. Hak. Dosłownie na tylny hak się wpiął. Widzicie, jak schowany? Nie będziemy go mierzyć. Z 60 będzie miał. No ale fajna, fajna akcja. Mówię, przeszło po zielsku i od razu za nim ruszył. Dobra, puszczam go i pomacham jeszcze. Od razu idzie. No, tu macie muszkę. No fajno, fajnie, fajnie macha w wodzie. Zobaczcie. I bardzo wolny opad ma. Dobra, większy kaliber wkracza do akcji. Jest trochę głębiej. Przeciągniemy przy trzcinach. Wolny opad jest, także nie trzeba bardzo szybko prowadzić. Ale wydra, widzieliście? O ty. Mi tu ryby wyżera. Dawaj, może go na muchę złapię. Dwie wydry, patrzcie tam. Nie wiem, czy widać to pod drugim brzegiem. Dwie się wynurzyły i zanurkowały.
Ale mi uderzył, no, ale mocno. Chyba po sprawie. Ale rzucę mu jeszcze raz. Ładnie, ładnie. No takie małe podsumowanie, jak widzieliście, dość fajnie działo się. Mała rzeczka, sporo brań. Nie wszystko wam pokazałem, było też sporo odprowadzeń. Miałem fajną, grubą 80, która mi odprowadziła muchę. No ale niestety popatrzała, <laughs> powąchała i zawróciła, także tak by to wyglądało. Jeżeli film wam się podobał, dajcie łapkę, suba i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się.